No i próbuję nagrać wstęp do tego bloga, już drugi dzień mi nie idzie.
A, a o czym? Ogólnie?
Ogólnie taki chciałem. <laughs> Generalnie witam Was z Hiszpanii. Jestem z Robertem oraz resztą naszej ekipy. E, dzisiaj mamy zaplanowane stówę, stówkę i tysiąc sześćset w pionie. W zasadzie tylko jeden tłusty podjazd, ale nie o tym. Nie o dzisiejszym podjeździe. E, słuchajcie, jesteśmy w Hiszpanii, przez dwa tygodnie będziemy tutaj kręcić. E, pokażę Wam dzisiaj parę fajnych momentów z tej dzisiejszej trasy, ale generalnie jak macie jakieś pomysły i sugestie, co byście chcieli o tej Hiszpanii wiedzieć, jak się przygotowaliśmy, co ze sobą mamy, czy wszelkie inne pytania, to śmiało piszcie w komentarzach. Powiem tylko, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w Andaluzji, czyli na samym południu Andaluzji, pięćdziesiąt kilometrów od jednego z najstarszych miast Europy, czyli Malagi. Mamy piękną pogodę, w tej chwili jesteśmy na wysokości około osiemset pięćdziesiąt metrów nad poziomem morza. Jedziemy w kierunku Colmenar. Eee, co? Mamy dwadzieścia stopni. Chociaż teraz powiewa zimny wiaterek, ale generalnie na podjeździe e, cały czas rozpięty, bo było jednak bardzo ciepło, nie? Zaliczyliśmy fajną ściankę siedemnastoprocentową, także jest naprawdę spoko. Kolarze jest sporo, sporo trenujących, e, a wśród nich my. Masz coś do dodania, sympatyczny Koluniu?
Eee, chyba nie.
Dobra, bardzo, <laughs> bardzo dobrze. Także słuchajcie, zapraszam was do oglądania y, naszych poczynań tutaj.
Widoki pokazać jak pięknie.
A pokażę wam widok, pokazać widoki, proszę. Pokażę wam Krzysztofa, to jest jeden z widoków. Krzysztof, pozdrów YouTube, pozdrawiasz.
Krzysztof to robi Polskę.
Krzysztof Skierzach, Krzysztof Jarzyna ze Szczecina.
A to po... Tak, Krzysztof Jarzyna ze Szczecina, a zobaczcie, tu są właśnie takie widoki, dlatego warto też tutaj przyjechać. Bo poza tym, że jest po prostu ciepło i przyjemnie, a oj, dla takich fotuni, proszę. No, nie wiem jak pogoda w tej chwili w Polsce, ale jak patrzę na prognozy, to jakoś tak lepiej nam chyba tutaj, co?
Chyba tak. Chociaż ja, ja, tam, ja tam lubię śnieg.
To też ma swój urok. <laughs> Okej, słuchajcie, lecimy.
<laughs>
Może kawusi?
Słuchajcie, bo patenty.
Zapraszamy. Dolce, dolce gusto dzisiaj się robi e, espresso.
Coś tutaj, panie, panie robi, ale nie robi.
Nie wiem, czy to działa generalnie. Możliwe, że to nie działa. Robi hałas. E, jeszcze nie robi kawy, ale już robi hałas.
Poka to.
No słuchaj, no tutaj wiesz, wszystko jest załadowane, zielone światełko, woda jest, prąd jest.
Nie podaje kawy.
Nie podaje kawy.
Dobra, idziemy zobaczyć dalej, co tu się, jak się tutaj toczy te kolarskie życie. O, tutaj zawodnik grzecznie owsianeczkę. Tutaj popija sobie taki.
Oj, to nie moje.
A to nie jego, dobra.
Ja, ja tym.
<laughs> I kuchnia, czyli serce tego domu.
Przetrę tą. O. Mhm.
Truskaweczki pięknie pachnące.
Proszę bardzo, poran.
Masło orzechowe i owsianeczka.
Taki poranek na burzowym kampie. Co tam, panie?
Z mega widokiem.
Z mega widokiem. Czekaj, przebijemy się przez ten.
Widok petarda.
To trzeba tą ścianę przebić, nie?
Niewykluczone, że ten ekspres nie działa.
Może po prostu...
Działa, bo robiłem. Yy, pompuj, pompuj.
Dobrze.
Ale zobaczcie, jest środek, no, środek tygodnia, wtorek, czyli początek tygodnia, a w Hiszpanii tak na rowerach ludzie spędzają czas. I oni nie pracują?
Ja wiem, w sensie ona? A nie?
Albo studenci, albo przedsiębiorcy.
No przygotowałaś.
P P, przyda się. Słuchajcie, przed nami wspinaczka dnia. dwadzieścia kilometrów, dziewięćset siedemdziesiąt przewyższenia w średnim nachyleniu pięć procent. Ale będą takie dwa, dwa ząbki na purpurowo świecące się.
O, a inaczej już wiedzę.
Siema!
Yy, tak, siema.
Cały. Siema.
Także je, pompuj, pompuj. Także lecimy z tym podjazdem. Eee, Robuś, jakieś masz tutaj pomysły na ten podjazd?
Nie. Ty miałeś.
Piano, piano, nie? Tak, no i realizujemy.
Ty, miałeś, ty miałeś na mój, na mój podjazd plan.
No i właśnie realizujemy. Muchas gracias.
Gracias.
Ah, aqua.
Ała.
Od tej miłej seniory.
Ała.
Seniority, przepraszam. Ała?
Ała.
Ała. No to aqua chyba po łacinie, to blisko, nie?
Blisko. Dużo jest podobnych.
Słuchaj, zawsze też na ten, na machnią się <laughs> można dogadać. Słuchajcie, jeden z wielu, wielu, wielu plusów przyjechania tutaj właśnie do Hiszpanii to są asfalty klasy premium, świeżo położony, jeszcze cieplutki.
siedemnaście.
Specjalnie dla nas.
I specjalnie dla nas, zobaczcie.
Łamać, bo się bałem, bo wiesz, zobaczyłem tą, zobaczyłem tą.
Czarny, świeżusieńki, przemiły, przesympatyczny asfalt.
cztery kilometry, mówię. Oby nie był czerwony.
Aż się Micha cieszy.
Tak zwane bruki południa. O, ale sztajfka. Uh.
A to jest jakaś chyba ten... Chyba jakiś koncert, słuchajcie.
Aha.
Porque esto te da
Gracias, gracias. Gracias. Chyba wbiliśmy, wbiliśmy na imprezę niechcący. Ale tu kolorowo. Ale zauważyłem jedną taką rzecz. Słuchaj, no i dużo jarają szlugów, co?
No, niestety tak.
Wszędzie jarają faje, nie? I browarki walą. I winiunio. Tak trzeba żyć. <laughs> O, można i tak. Dzielimy się, cyk. Optymalizacja czasu bez przerw.
No przecież mówiłem, że nie stajemy.
No i koniec jazdy, trochę nam się przedłużyło, ale za to jest w nagrodę buła. Eee, Okej, jeszcze tylko dwa szybciutkie słowa tytułem podsumowania. Dzisiejsza jazda to sto dziesięć kilometrów, niespełna dwa tysiące w pionie. Eee, całkiem fajnie te pionometry wpadają. Eee, wykonaliśmy jeden gruby podjazd, reszta takich małych, drobnych dodatków. Eee, a ja w tej chwili jestem nad, nad samym brzegiem morza, na plaży. Zobaczcie, godzina dziewiętnasta. Zobaczcie, jak tam w tle spędza czas młodzież. Naprawdę widuje się młodzież tutaj, yy, grającą we wszelkie sporty yy, z piłką. Tam grają w siatkówkę, wcześniej chłopaki yy, kopali piłę, a i kolarzy nie brakuje, jest ich naprawdę od groma, jeżdżą cały dzień, różne, yy, że tak powiem, kategorie wiekowe, jest tego bardzo dużo. Także yy, my lecimy teraz jeszcze na krótki spacerek, jakieś małe zakupy. I jutro znowu powtórka z rozrywki, także yy, zapraszam do śledzenia naszego yy, andaluzyjskiego kampu. Piszcie w komentarzach coś tam, co byście chcieli zobaczyć, obejrzeć, dowiedzieć się może o okolicy, cokolwiek. Piszcie, postaramy się zgrać i wam pokazać. Także trzymajcie się i do zobaczenia.